Szanowni Państwo, Wołodymyr Zełenski skrytykował pomysł Jarosława Kaczyńskiego dotyczący tak zwanej misji pokojowej. Powiedział dokładnie: nie rozumiem jeszcze do końca tej propozycji. Nie potrzebujemy zamrożonego konfliktu na terytorium naszego państwa. A potem dodał prezydent Ukrainy, że na terytorium Ukrainy to on podejmuje decyzje, oni podejmują decyzje i nie chcą, żeby ktoś im ustawiał sytuacji czy decydował o tym, żeby wprowadzić jakieś wojska, jakieś siły. Szanowni Państwo, do pomysłu, który Jarosław Kaczyński zgłosił w Kijowie, krytycznie odniosły się również Stany Zjednoczone oraz NATO. To, co zrobił prezes PiS-u, to, co zrobił wicepremier do spraw bezpieczeństwa w Polsce tym ruchem, to jest kompromitacja. To jest ośmieszenie państwa polskiego na arenie międzynarodowej. I to ośmieszenie w bardzo szczególnej sytuacji. W sytuacji, w której skompromitowała się polityka wschodnia Niemiec, w sytuacji, w której Polska rzeczywiście ma duże karty do tego, żeby w sposób odpowiedzialny wpływać na politykę międzynarodową, jednocześnie zachowując zdrowy rozsądek i dbając przede wszystkim o swoje bezpieczeństwo, premier, de facto premier, czyli Jarosław Kaczyński, wykonuje ruchy nieuzgodnione z sojusznikami, wykonuje ruchy, które ośmiesza będący u szczytu popularności prezydent Ukrainy i to jest niestety straszne. Apelujemy o to, żeby Jarosław Kaczyński nie był bardziej ukraiński niż jest Wołodymyr Zełenski. Bardzo proszę, Jakub Kulesza.
Szanowni Państwo, polski rząd na czele z premierem, wicepremierem Jarosławem Kaczyńskim otwarcie dążą do wciągnięcia Polski w wojnę. Co więcej, bardziej polski rząd dąży do wciągnięcia Polski czy NATO do tej wojny, niż jak widać prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Jest to bardzo przykra sytuacja, pokazująca, że niestety za sterami państwa polskiego stoi frakcja wojenna. Frakcja, która dąży do tego, by Polska w tę wojnę została wciągnięta. I żeby nie być źle zrozumianym, oczywiście w interesie Polski jest to, żeby Ukraina tę wojnę wygrała. Stąd też otwarte wsparcie dla pomocy Ukrainie, pomocy humanitarnej, pomocy jeśli chodzi o wsparcie w uzbrojenie. Natomiast mówimy stanowcze nie wciąganiu Polski do wojny. I to jeszcze w taki sposób, w jaki, jak widać, nie życzy sobie tego prezydent Ukrainy. Są dwie opcje. Albo rzeczywiście Korzystając z zamieszania, prezes Jarosław Kaczyński chce wykorzystać tę sytuację do tego, żeby Polska do tej wojny wkroczyła własnymi siłami w ramach NATO. Być może było to uzgodnione z prezydentem Zełenskim, albo nie było to uzgodnione z prezydentem Zełenskim, na co wskazuje jego wypowiedź odcinająca się od tego pomysłu i wprost wskazująca, że to on, prezydent Zełenski, będzie sam decydował o tym, jakie wojska stacjonują na terenie Ukrainy. Życzymy sobie, by polski rząd kierował się interesem Polski, choć w połowie w takim stopniu, w jakim interesem Ukrainy kieruje się prezydent Zełenski. Proszę o zabranie głosu pana posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, obyśmy nie stali się stroną wojującą w tej wojnie, chociaż stojący dzisiaj na narodu polskiego czele konsekwentnie starają się tak właśnie stawiać sprawę, jakbyśmy byli w tej wojnie stroną. Przypomnę, że i tu w Warszawie parę tygodni temu już prezydent Duda stwierdził, że nie jesteśmy neutralni. Potem powtórzył tę diagnozę w swojej mowie wojennej tu w Sejmie. Paradoksem jest to, że ten zapał nie znajduje wzajemności po stronie ukraińskiej. To jest po prostu miłość bez wzajemności. Polska do stóp się ściele, Polska z sercem na dłoni, Polska nieba przychyla, a z Kijowa głos trzeźwy skądinąd. Tego oczekiwać powinniśmy od wszystkich państwowców, czy ukraińskich, czy amerykańskich, rosyjskich, czy polskich, żeby stali na gruncie własnego interesu, a w tym interesie jest przecież zachowanie suwerenności. Suwerenności na własnym terytorium i o to upomina się prezydent Zieleński, który notabene zadeklarował przecież, że gotów jest siadać do stołu rokowań z Moskalami właśnie z tematem status neutralny Ukrainy. Neutralność Ukrainy jako status akceptowalny dla prezydenta Zieleńskiego. No więc ewidentnym jest, że Warszawa wychodzi tutaj przed szereg, tak jak i kilka poprzednich akcji, także i wyprawa kijowska Jarosława Kaczyńskiego okazuje się aktem czczym, bezpłodnym politycznie, propagandowym li tylko. No bo po cóż spotykali się premier razem z superpremierem, z panem Zieleńskim w Kijowie, jeśli nie uzgodnili tak oczywistej, tak kluczowej kwestii, jak stosunek Kijowa do propozycji, z którą natychmiast po tej wyprawie wystąpił właśnie Jarosław Kaczyński. Szanowni Państwo, u steru w Polsce są ludzie zwyczajnie niebezpieczni. Ich Kierowanie przez nich nawą państwową sprowadza na naród polski i naszą państwowość ryzyko, którego my, Konfederaci, nie chcielibyśmy wspólnie z rodakami ponosić. I to jest nauka. Czas jeszcze wyciągnąć lekcje, wyciągnąć wnioski z tej lekcji. Może nie jest jeszcze za późno, ale byłoby okrutnym dla Polaków paradoksem, gdyby okazało się, że Ukraina owszem wychodzi z tej wojny jako państwo neutralne, zaś Polska ponosi koszta związane z przyjęciem na siebie roli strony wojującej. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?